Jesteśmy tutaj jako przedstawiciele partii Polska 2050 Szymona Hołowni i spotykamy się z Państwem przede wszystkim po to, żeby powiedzieć dzień dobry. Jesteśmy w Chrzanowie, rozpoczynamy swoją działalność oficjalnie jako struktury partii Polska 2050 Szymona Hołowni. Ostatni czas to były wybory wewnętrzne w naszym ugrupowaniu. Zakończyliśmy ten proces. Mamy w demokratycznych wyborach wybranego szefa partii Szymona Hołownię. Mamy wybrane władze regionalne. My stanowimy część regionu małopolskiego. Okręg numer 12 jest to koło obejmujące takie powiaty jak Chrzanowski, Oświęcimski, Wadowicki, Myślenicki i Suski. Wspólnie w tym okręgu rozpoczynamy swoją działalność, przygotowując się do maratonu wyborczego, który będzie nas czekał w najbliższych miesiącach. To są i wybory parlamentarne, ale przede wszystkim najistotniejsze dla nas wybory samorządowe, które odbędą się już w przyszłym roku. Jesteśmy tutaj po to, żeby zachęcić do współpracy wszystkich tych, którym bliskie jest nasze DNA, którzy podobnie jak my myślą o tym, aby zmieniać otaczającą nas rzeczywistość nie w kontekście jednej kadencji, w kontekście roku, dwóch do przodu, ale w kontekście tak naprawdę całego pokolenia. Polska 2050 to właśnie nasz cel, aby Polska przez te najbliższe lata, przez te najbliższe dekady zmieniała się w partię, zmieniała się w państwo bardziej nowoczesne, w państwo demokratyczne, w państwo zielone. To są nasze główne cele, które przyświecają naszemu ruchowi. Dzisiaj są ze mną liderzy, nasi liderzy lokalni, których będę chciał Państwu przedstawić, którzy wspólnie ze mną będą budować struktury Polski 2050 właśnie na terenie powiatu chrzanowskiego. Na wstępie chciałbym po kolei każdego z nich przedstawić i oddać głos. Zacznę od Krzysztofa Bałca, który w naszym powiecie chrzanowskim jest znany zwłaszcza tym, którzy kochają rower. Krzysztof od lat angażuje się w działalność Stowarzyszenia Chrzanowskich Cyklistów, jest sekretarzem zarządu. Zawodowo to jest menadżer, który przez wiele lat był związany z Orlenem w Trzebini. Obecnie nadal pracuje w branży logistycznej, kolejowej. Krzysztof, bardzo Cię proszę, oddaję Ci głos.
Dziękuję. Dzień dobry, Baus Krzysztof, tak jak Robert przedstawił. Generalnie dlaczego jesteśmy w partii? Dlatego, że w partii Polska 2050 Szymona Hołowni, dlatego, że fundamentem działalności tej partii jest powstałe wcześniej stowarzyszenie. Na podstawie działalności tego stowarzyszenia powstały wzorce typu DNA. A ostatnio na zjeździe stowarzyszenia Pierwszego w styczniu zostały ustalone 10 zasad, według których będziemy postępować. Jednym z tych zasad jest punktualna, czysta i przyjazna kolej. Kolej w każdym powiecie. W związku z tym należy dbać o to, aby infrastruktura kolejowa rozwinęła się, aby w każdym powiecie, w każdym mieście no, większej ilości osób niż 10 tysięcy ta kolej dojeżdżała, żeby ludzie mogli z niej korzystać, a to związane jest też z jednym z naszych punktów, gdzie wskazaliśmy elementy ekologiczne. Polska na zielonym szlaku, tak? Więc komunikacja zbiorowa, jaką jest kolej, budowa infrastruktury do tej komunikacji zbiorowej, parkingi, przystanki autobusów, miejsca parkingowe wraz z elementami ładowania pojazdów elektrycznych. To jest infrastruktura, którą powinniśmy budować, dbać i rozwijać, myśląc o zielonej Polsce. Dotyczy to również komunikacji rowerowej, czyli wykorzystania rowerów w transporcie, budowa bezpiecznych, asfaltowych, przyjaznych ścieżek rowerowych, dróg rowerowych prowadzących w krótkich odstępach do szkół, do zakładów pracy, na zakupy i wszędzie tam, gdzie możemy się poruszać z wykorzystaniem auta. Zamiast auto zastępujemy go rowerem. Na tej podstawie została zbudowana też zasada dla komunikacji kolejowej. U nas propozycja jedna to był jeden bilet miesięczny za 150 zł. 150 zł w komunikacji zbiorowej przez miesiąc, wzorowany na zasadach zachodnioeuropejskich, gdzie w Szwajcarii, w Austrii, w Niemczech takie zastosowanie już jest wykorzystane. Także budując Zieloną Polskę poprzez komunikację zbiorową z wykorzystaniem również elementów alternatywnych związanych z ekologią, czyli rowerów, działamy i będziemy rozwijać zarówno nasze struktury, jak i to, co będzie się działo w naszym mieście, w naszym powiecie. Dziękuję.
Teraz chciałbym oddać głos Przemysłowi Stusińskiemu. Przemek jest również mieszkańcem naszego powiatu, prawnikiem z wykształcenia, obecnie doktorantem w Szkole Głównej Handlowej w Warszawie. Od lat zajmuje się kontrolingiem finansowym, obecnie w branży automotive. Bardzo proszę, Przemku, o zabranie głosu.
Dziękuję. Dzień dobry, Szanowni Państwo. Dołączyłem do partii Szymona Hołowni, Polska 2050 Szymona Hołowni, gdyż uwierzyłem w to, że polityka może mieć inną, lepszą jakość, w której działania podejmowane są na kadencję, na pokolenia, a nie na kadencję.
Jakby ten aspekt jest dla mnie niezwykle istotny, gdyż zmienia fundamentalnie nasze myślenie związane z funkcjonowaniem partii i państwa, koncentrując się na efektach tych działań w horyzoncie długoterminowym. A zatem co do zasady przemyślanym, stabilnym i przewidywalnym. Jednym z kluczowych obszarów zainteresowania Polski 2050 jest edukacja, która jest mi szczególnie bliska z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że moja małżonka jest nauczycielką, zatem mam możliwość z bliska zobaczyć i ocenić codzienne wyzwania i problemy, z jakimi zmagają się uczniowie, nauczyciele i rodzice. Po drugie dlatego, że edukacja ma nie tylko wymiar krajowy, ale przede wszystkim lokalny. Ja osobiście głęboko wierzę w to, że o sile gospodarki stanowią jej wykształceni obywatele. Obywatele, którzy mają szansę na równy dostęp do nowoczesnej, proinnowacyjnej, proekologicznej edukacji, która pozwoli ich wyposażyć w niezbędną wiedzę i kompetencje niezbędne na rynku pracy. Oraz jednocześnie wyposaży szkoły w niezbędne narzędzia, które pozwolą im być zdolnym do tego, aby pobudzać kreatywność i zaangażowanie uczniów na każdym etapie ich rozwoju. Stąd też partia Polska 2050 Szymona Hołowni stworzyła pierwszy w Polsce tak kompleksowy program, który nazwała Edukacja dla przyszłości. Program ten jest bardzo pozytywnie oceniany przez środowisko nauczycieli i ekspertów. Ja zachęcam tutaj jednocześnie do odwiedzenia naszej strony internetowej partii, jak również naszego think tanku Strategii 2050, w którym można szczegółowo przeczytać o tym programie, jak również programie dotyczącym innych obszarów naszej działalności, takie jak gospodarka czy służba zdrowia. Ja oczywiście skupię się na tych najistotniejszych, natomiast gorąco do tego zachęcam. Szanowni Państwo, ja uważam, że ten program ma realną szansę zmienić jakość kształcenia naszych dzieci. Ten program spowoduje, że rodzice nie będą mieli obaw o to, że ich dziecko ma szansę zdobyć solidne wykształcenie. To jest dla mnie bardzo ważne. I dlatego jednym z przejawów naszych działań, jednym z naszych kluczowych zadań w tym zakresie będzie spowodowanie, aby uczniowie po szkole podstawowej mogli swobodnie posługiwać się językiem angielskim, a także drugim językiem obcym w stopniu komunikatywnym po szkole ponadpodstawowej. Ja osobiście uważam, że jest to ważne nie tylko z uwagi na taki charakter, nie tylko z uwagi na to, że można to wykorzystać w pracy zawodowej, ale również w życiu codziennym. Jednocześnie uważam, że nie zrobimy tego wszystkiego bez wzmocnienia roli i prestiżu nauczycieli, którzy powinni zostać również wyposażeni w narzędzia i stworzenie im warunków do ciągłego doskonalenia i rozwoju w tak dynamicznym, zmieniającym się otoczeniu społecznym i gospodarczym, co zresztą dobitnie pokazały ostatnie lata. Bo tylko kompetentny i zmotywowany nauczyciel zapewni dobre wykształcenie dla naszych dzieci.
Poprosić o głos Jacka Kosowskiego. Jacek jest niezwykle doświadczonym menadżerem, który w swoim życiu może poszczycić się jednym, że do tej pory świetnie wdrażał różnego rodzaju zmiany w przedsiębiorstwach. Dzisiaj jest tutaj z nami w Polsce 2050 Szymona Hołowni. Jacku, proszę Cię o głos.
Dzień dobry. Zdecydowałem się wstąpić do partii i rozpocząć działalność polityczną, ponieważ uważam, że swoje doświadczenie i umiejętność mogę wykorzystać w rozwiązywaniu problemów ludzi. Jednym z takich problemów niewątpliwie jest odbudowa publicznej ochrony zdrowia, tak aby ludzie nie musieli dopłacać do prywatnych wizyt. Naszym priorytetem jest to, żeby pacjent był w tym całym systemie osobą najważniejszą. Żeby to pacjent czuł, że ma tą ochronę i uczestniczy w służbie i ta służba jest zdrowia dla niego. Chcemy, aby większą odpowiedzialność tutaj podejmował lekarz podstawowej opieki zdrowotnej. To lekarz podstawowej opieki zdrowotnej ma opiekować się pacjentem, ma kierować go do specjalistów, ma kontaktować się ze specjalistami i to on ma prowadzić przez tą całą ścieżkę pacjenta. Uważamy tak, iż maksymalny termin wizyty u specjalisty nie powinien być większy niż 3 miesiące. Wprowadzimy zasady, że jeżeli ten termin nie będzie terminów i ten termin będzie dłuższy niż 3 miesiące, prywatne wizyty będą refundowane na koszt państwa. Uważam, że rozwiązywanie problemów systemu ochrony zdrowia należy to robić, a nie zamiatać pod dywan. Dziękuję bardzo.
Chciałbym poprosić o głos Monikę Szymeczko. Monika jest wieloletnim pracownikiem samorządowym, jedną z liderek ruchu Polska 2050 Szymona Hołowni w województwie małopolskim. Monika, bardzo proszę.
Dzień dobry. W naszym ruchu stawiamy na Polskę solidarną, innowacyjną i zieloną. Oprócz wspomnianych tematów nowoczesnej edukacji, ochrony zdrowia, transportu, jest jeszcze jeden bardzo istotny temat. Chodzi o to, że Polska powinna być napędzana tanią, zieloną energią i dlatego chcemy wdrożyć nowy program Elektrownia w każdym domu. Bo na energii powinni zarabiać ludzie, a nie wielkie spółki Skarbu Państwa. Chodzi o to, aby właściciele domów jednorodzinnych, mieszkańcy bloków, wspólnoty osiedlowe oraz gminy mogły produkować zieloną energię z wykorzystaniem fotowoltaiki, pomp ciepła, a także biogazowni i wykorzystywać i zarabiać na nadwyżkach, które wyprodukowali.
Zielona energia to dla nas bardzo istotny cel, a Polska Zielona oznacza również to, że będziemy dbać, aby w przestrzeni miejskiej dominowała zieleń, a nie beton. I o to, aby zapewnić naszym dorastającym dzieciom czyste, bezpieczne środowisko. Dziękuję.